Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym odcinku poznamy parę metod manipulacji tekstem w JavaScriptie. No i sprawdzeniem w sumie ilości znaków też jest przydatna opcja. No dobrze, zacznijmy od tego, że mamy pewien tekst, a w sumie mówiąc inaczej łańcuch tekstowy, czyli ileś znaków ze sobą powiązanych. No i w sumie możemy spojrzeć na to jako pewna tablica ze znakami w pewnej ustalonej kolejności. No i możemy na tym tekście w sumie manipulować. Skoro jeżeli to potraktujemy jako tablicę, no to możemy tablicę policzyć, ile jest elementów tej tablicy. No i tak samo tutaj w JavaScriptie jest, że możemy mieć tekst, który jest w jakiejś zmiennej. No niekoniecznie chyba musi być zmiennej, no ale generalnie dla danego tekstu możemy wywołać pewną właściwość, która nam powie, jaka jest długość tego tekstu, ile ten tekst ma elementów. No i tu mam przykład. Wpisujemy do zmiennej tekst jakąś wartość po prostu tekstową od A do Z i następnie tutaj wyświetlamy w jakimś tam elemencie o identyfikatorze demo w jego jakby treści HTML-owej liczbę elementów w tym tekście. Jest to 26 w tym przypadku. No ale dobra, no w miarę proste, no jakiś przykład. Generalnie możemy sobie z przykładem wziąć coś takiego, że jeżeli weźmiemy sobie ten tekst i chcielibyśmy go czytać element po elemencie, no to ta informacja o ilości elementów w tym tekście, no to byłaby przydatna. No to zobaczmy, jak to wygląda. Ja tutaj mam dokument, w którym sobie podpiąłem skrypt oczywiście w pliku, czyli odniosłem się do mojego folderu JS i w tym folderze JS, w którym mam myscript.js, tak, ten plik, to sobie stworzyłem tutaj funkcję doStuff i ona jest uruchamiana wtedy, kiedy kliknę sobie na przycisk o identyfikatorze button, no to co mam zdarzenie onClick mówi, że przy kliknięciu wykonaj funkcję doStuff. No i ja tutaj mam taką funkcję doStuff. No i też jest ten przykład, że biorę sobie jakiś tekst, biorę długość tego tekstu, tak, czyli odnoszę się do zmiennej, która ten tekst trzyma, sprawdzam ilość elementów w tym tekście, przechowuję sobie w zmiennej length i później tą zmienną w tym forze przekazuję. Czyli mówię sobie tak, pamiętajmy, że tekst to jest pewna tablica znaków, a tablica ma indeksy od zera, nie? No to wtedy mówimy, indeksuj od zera sobie do prawie tyle, ile jest elementów, czyli to jest długość elementów minus 1 tak naprawdę.
I iteruj sobie, czyli i zwiększaj o 1. No i wyświetlaj mi w konsoli każdą literkę tutaj, którą sobie w tym tekście zapisałem, każdy znak. I ty znak, tak? Czyli w tym przypadku pierwsze wykonanie będzie console log txt od liczby 0, od indeksu 0. No i tak później będzie 1, 2, 3, aż przejdzie do końca tego tekstu. No to zobaczmy, jak to wygląda. No tutaj już sobie kliknąłem wcześniej. No i widzicie, w konsoli sobie wyświetlam każdy element oddzielnie tego tekstu, każdy znak. Prosta sprawa. Warto wiedzieć, jak się z tym wszystkim je, jak to wygląda. No ale dobrze, przejdźmy sobie dalej na troszeczkę inne metody. Te metody tutaj pozwalają na wycięcie pewnych fragmentów z tego tekstu. Tu mam przykład z metodą slice. Ona przyjmie dwa parametry, wiadomo, pozycję startową, pozycję końcową. No i co? Mam tutaj tekst, on ma trzy wyrazy, tutaj jakieś owoce po angielsku. No i wykonując tą metodę slice dla zmiennej, która trzyma ten tekst, bierzemy jakąś siódmą pozycję i 13. pozycję. No jak widzimy, 13. pozycja nie jest brana pod uwagę, ale od siódmej bierzemy, czyli sobie tutaj liczymy tam 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odcinamy początek, odcinamy 13. pozycję od początku, tam sobie licząc, i ona jest tutaj do przecinka. No i wychodzi nam banana. No i to wtedy sobie możemy przekazać wynik działania tej metody, możemy przekazać do nowej metody, do nowej zmiennej. Czyli nie modyfikujemy tej zmiennej str, tylko mówimy z tej zmiennej str wytnij element, pewien tekst pomiędzy siódmą pozycją a 13. pozycją. No i tutaj w tym przypadku wytnie nam banany. No następnie mamy też tutaj pokazane, że możemy sobie odwrotnie to też wycinać, czyli od prawej strony licząc. No i to wtedy jest dodawany minus, czyli tutaj mamy minus 12, no to wiadomo, tutaj przechodzimy tutaj do tego miejsca, no i później minus 6 i tutaj jest odcinane i też wyjdzie banana. No to jest przykład dosyć prosty. Wszystko jasne. No możemy też ominąć parametr, tak tu macie napisane. No i wtedy on odetnie od siódmego do końca i wtedy mamy banana and kiwi, że tak powiem. Czyli zaczynamy tu odcinać i resztę jak leci. No i tak samo możemy w drugą stronę, też mamy przykład i to tak samo nam działa. To jest coś takiego jeszcze jak substring, czyli wtedy nie mamy tutaj tych jakby różnic, jeżeli chodzi o pozycję. No tutaj jest jakaś różnica, że pierwsza pozycja to jest 0, a druga pozycja to jest 1, więc troszeczkę inaczej się może zachować ta funkcja. No ale to jest coś podobnego. To jakby tam slice można sobie po prostu wykorzystywać i tyle. To nie musimy tam kombinować z innymi tego typu metodami. No następnie mamy też coś wykorzystywanego w różnych językach, czyli substring, tylko taki substr. I różnica jest taka, że on bierze pierwszą jakby pozycję, z której ma zacząć wycinanie, no i później jakby długość, ile ma od tamtej pozycji wyciąć elementów i ile znaków ma wyciąć. No tutaj jest tak, że zacznij na pozycji 7, wytnij 6 elementów. No i też będzie banana tutaj w tym przypadku. Ok. Tutaj to tak samo mamy w drugą stronę, możemy zrobić, jeżeli mam minus. No i zróbmy tak taki przykład jeszcze tutaj sobie, żeby nie było. Ja to sobie zakomentuję Ctrl slash albo Ctrl Shift slash, zależy, co chcemy tutaj sobie komentować. No i stwórzmy sobie jakiegoś consta i powiedzmy, że to będzie jakiś tekst, tam nieważne, jak sobie nazwę tą zmienną. I wpiszmy sobie na przykład Adam Nowak. Ok. No i teraz chcemy sobie wyciągnąć nazwisko, tak? No to możemy sobie użyć console log, od razu sobie wezmę, wpiszę. No i do tej konsoli biorę txt, tak? I wynik tego wycięcia, czyli ja bym sobie użył substringa. No i mówimy, że odetnij od jakiejś pozycji. No to powiedzmy 0, 1, 2, 3, 4. No nie wiem, spróbujmy sobie zobaczyć, jak to będzie substring od powiedzmy 4. Odświeżmy. Wykonajmy. No jak widzimy, wyświetla nam Nowak. Czyli jakby możemy sobie tak to nazwisko wyciąć. No możemy też tutaj jeszcze dopisać tam, że 2, 3, 4, 5 znaków na przykład. A 5 znaków.
6. No i jest to samo, ten sam efekt. No i tylko widzimy tutaj, że jest to wersja przestarzała, czyli jest to starsza funkcja, którą no niekoniecznie musimy wykorzystywać, ale jest ona jakby utrzymana, żeby utrzymać kompatybilność przeglądarek. No ale jest to dostępne, możemy z tego korzystać. No i dalej mamy coś takiego jak też zamienianie pewnych elementów w tekście. Też jest to dobra opcja. Czyli na przykład mamy tutaj naszego Adama Nowaka, tak? No i spróbujmy zamienić zamiast replace i zamieńmy sobie Nowak ze słowem Kowalski. No i jakby wynik tego działania sobie tutaj wyświetlmy w konsoli. Albo w nowej, możemy zapisać do nowej zmiennej, albo możemy to do konsoli sobie wyświetlić. No i zobaczmy. Jak widzimy, wyświetla nam się Adam Kowalski, ponieważ zamieniliśmy nazwisko Nowak na Kowalski. I tutaj też jest napisane, że on bierze tylko jeden z znalezionych tekstów. No i dlatego jest tutaj coś takiego też jak flaga G. I dzięki niej pozwala to naszemu programowi, no tutaj jest przykład, to takie wyrażenie regularne, zamienić wszystkie wyrażenia jakiegoś danego słowa, które chcemy zamienić. To nie zamieni pierwszego znalezionego, tylko wszystkie. Zgodne z tym wyrażeniem regularnym. O wyrażeniach regularnych pewnie dowiecie się skądś, jeżeli nie ode mnie, to jeszcze od kogoś innego. No ale przykład warto znać i mieć świadomość, że coś takiego istnieje. No, także jest to taka opcja. No tu macie jakby różne takie informacje jeszcze, co dokładnie się dzieje przy wywołaniu tej metody replace. Także warto korzystać z dokumentacji, bo ona jest naprawdę dobrze opisana. No dobrze, replace mamy. Tutaj mamy opcję taką, że możemy nasz tekst zmieniać do wielkich liter oraz możemy ten tekst zmieniać na same małe litery. No jest to dosyć proste, możemy sobie tutaj nawet sprawdzić, jak to działa. Czyli zamiast Adam Nowak z wielkich liter możemy sobie tutaj, o, muszę sobie tylko to usuwać. Możemy sobie stworzyć Adam Nowak wielkimi literami. No i tak samo jest tutaj na przykładzie z małych liter.
O, cyk. Nie? To jest dosyć prosta opcja. No i tutaj mamy też opcję łączenia tekstów, czyli konkatenacja. Możemy sobie plusikiem łączyć, możemy też teksty łączyć, używając concat, czyli bierzemy pierwszy element, który chcemy połączyć, wywołujemy metodę concat, a bierzemy sobie jakby czym chcemy ten tekst sobie połączyć, no i bierzemy ten drugi tekst, jaki chcemy połączyć. No i wychodzi nam hello world, czyli o, mamy dwa słowa oddzielone spacją. No, tu macie, jak to wygląda, jaka jest alternatywa, tak? No i jeszcze to jest przydatne, też warto korzystać, to też tutaj ujmijmy, czyli trim, ona usuwa spację, white space z naszego tekstu. To jest przydatne przy, nie wiem, jakichś tam logowaniach, gdzie użytkownik w loginie nie ma jakichś tutaj białych znaków, no to wtedy właśnie taka funkcja upraszcza nam logowanie tego użytkownika, bo jak przypadkowo spację naciśnie, no to wtedy taka spacja będzie tutaj usuwana, no i będzie po prostu mniej błędów możliwych po stronie użytkownika. Także tutaj mamy przykład. Tu jest jakiś duży tekst, jest on czyszczony ze spacji. No i tutaj widzicie, różnica znaków jest taka, że było 22 znaków wraz z tymi spacjami. Po tym wykonaniu tej metody trim i do przypisaniu w nowej zmiennej, no to liczba znaków zmniejszyła się do 12, no bo te spacje zostały usunięte. Spróbujemy to na przykładzie tutaj jakimś lokalnym. Spróbujmy sobie tak wyświetlić najpierw konsolę z tym tekstem wyjściowym, a następnie z tym tekstem docelowym. Czyli mamy, jak widzicie, jednym mamy spację, po wykonaniu trim tych spacji już nie mamy. W sensie mamy, ale nie na początku i na końcu. Także jest to bardzo przydatne. No i w sumie tyle.
Jeżeli będziecie potrzebowali jakieś jeszcze informacje, tutaj są jeszcze jakieś tutaj dodatkowe metody, o których możecie sobie poczytać, ale nie są one jakoś tam, przynajmniej z mojej strony wykorzystywane, więc nie będę o nich mówił. No tutaj jeszcze jest charAt, ale to możemy sobie tutaj odnieść się do poszczególnych elementów tego tekstu, używając po prostu zapisu takiego tablicowego. Czyli właśnie tak jak tutaj jest. No ale to nie jest jakoś tam super istotne. Przydatny jest jeszcze split, czyli oddzielanie tekstu jakimś znakiem. To się przydaje na przykład, jak mamy jakiś plik tekstowy i chcemy wykonać dzielenie na przykład z plików CSV. I one tam mogą być przecinkami podzielone, jakieś na przykład wyrazy, czyli mamy jakąś listę, nie wiem, zakupów, tak? I ta lista zakupów jest podzielona przecinkiem. No to wtedy, żeby wyciągnąć wszystkie te elementy, tak? No to po prostu pobieramy całą tą linię z tekstem, w którym mamy te elementy podzielone przecinkiem. Mówimy, że masz podzielić ten tekst jakimś tutaj separatorem, czyli przecinkiem, spacją albo jakimś tam znakiem. No i zwrócić masz tablicę tych elementów. No i tutaj mamy przykład. Mamy podzielone no, te literki. Dzielimy ten tekst, używając przecinka jako tego rozdzielnika. No i tutaj w tym przykładzie akurat mamy, że weź pierwszy element później z tego wynikowego tekstu. No i to jest literka A, zerowy indeks, 0, 1, 2, 3. Weźmy sobie D na przykład, czyli indeks o numerze 3. Sorry, sorry. No i to jest D. Ok, to jest dosyć też prosta, też używana metoda. No i ok. Także to byłoby na tyle w tym odcinku i cześć.